Znacie ten trik? Wiecie, co się stanie po dodaniu kleju do napoju? No to wstrząsamy. Dobra, prawie gotowe. Otwórzmy najpierw moją Bella. Wygląda jak gigantyczny gil. Wow, ja też tak chcę. A! Ale cię Kevin wkręcił. Nie martwcie się. Przygotowaliśmy dla was mnóstwo podobnych trików.
Ach, strasznie tu gorąco. Będziesz kochana i przyniesiesz mi coś do picia? O, wzięłaś cały dzbanek. Jesteś kochana. Aha, czyli to dla ciebie. Ugh, to ja miałam się napić. W sumie mam pewien szatański pomysł. Tylko szybciutko sprawdzę TikToka. Okej, to powinno zadziałać. Betty, daj mi szklankę na chwilę, pokażę ci coś. Długo ci to zajmie? Naprawdę chce mi się pić. Dobra. Patrz uważnie. Obracamy i voilà! Co? Jak to w ogóle możliwe? Proszę, przyjrzyj się z bliska. Jakim cudem się nie wylewa? Bleh! Cała jestem mokra! Bella, to wcale nie było śmieszne. Mówiłaś, że chciałaś się napić wody. Wracaj! O, uwielbiam pieczonego kurczaka. Ja też. Nie ma nic lepszego. Zajadamy. Kurczakowo-skrzydełkowa perfekcja. Wtapiamy kły! Wow, Betty w ogóle się nie hamuje. Imponujące. I deczko przerażające. Ja zjem swoje normalnie. Następne skrzydełko. Musi być łatwiejszy sposób jedzenia. Wiem, sprawdźmy TikToka. Wow, to można wyciągnąć kostki? Ale ekstra, muszę spróbować. Dobra, najpierw kręciła, a potem wyjęła.
Pierwsza wyszła, teraz druga. Znacznie łatwiejsze do jedzenia. I o wiele mniej zabrudzeń. Co? Jak ona to zrobiła? Też tak chcę. Trochę się upaćkałam. Ale kubek pełny kurczaka był tego wart.
To było takie śmieszne, a potem on wydał z siebie ten dziwny dźwięk. Brzmiał jak coś w rodzaju chrumkania. Hej, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Chyba nie. O, kola. Czas nimi trochę wstrząsnąć. Chyba wystarczy. To będzie niezłe. O nie! Kola jest wszędzie! O tak, właśnie o to mi chodzi. Hej, mam dla ciebie napój. Muszę uszykować aparat. Trochę postukam w puszkę. Dzięki za kolę. Co? Nie było eksplozji, ale zawód? Czemu nie zadziałało? Spróbuję otworzyć swoją. Okej, wstrząsnęłam, a teraz w nią stukam. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Hej, zadziałało! Stukanie się sprawdza. Czy ty naprawdę chciałaś mnie nabrać na wstrząśniętą puszkę? Nieważne, pij i bądź cicho. Ale ekstra. Och, urocze! Wow, robi wrażenie. Uff, ale jestem głodna. Mamy coś do jedzenia? Hej! O, płatki kukurydziane mogą być. Co? Pudełko jest puste. Co za pech. Może ta musztarda się nada? Och, nie, nie ma szans. I co teraz? Jest jeszcze miska makaronu. Fuj, suchy i nudny. Hej, Tina, zobacz, ona je niebieski makaron. Myślisz, że mogłybyśmy to zrobić? No pewnie, że tak. Fartuchy, czapki i rękawiczki gotowe. Czas dodać fantę do makaronu. Okej, chyba wystarczy. Teraz dobrze wymieszam, żeby makaron się zabarwił. Gotowe! Zrobiłyśmy niebieski makaron. Wygląda super. A teraz spróbujmy. I do buzi. Mmm, smaczne.
Wow, było blisko. Gotowa na kolejne kręcenie? Arbuz! Super! Momencik, dobra? Gdzie ona idzie? Halo, wracasz? Chyba po prostu tu sobie poczekam. Ech, to trwa całą wieczność. Żadnych przekąsek. Powinnam przefarbować się na blond. Uroczo. No dalej, Tina. Czy to kakao? Już widziałam, już widziałam, ale ręce są długie. Wróciłam z tym, czego potrzebujemy. Ja go pokroję. O, tutaj. Co? Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Wiesz, jak to się robi? Oto instrukcja. Przetnij normalnie arbuza na pół. Wygląda dobrze, prawda? Za pomocą łyżki wydobądź miąższ i włóż go do osobnej miski. Pod koniec arbuz powinien wyglądać tak. Odłóż na bok skórkę i weź kolejnego arbuza. Odetnij skórkę w ten sposób i obierz tak cały owoc. Nie zapomnij o ogonku. Zostało jeszcze trochę. Pozbądźcie się również białej części. Zaczyna wyglądać jak piłka. Wielka, czerwona, soczysta piłka. Pamiętacie pierwszą skórkę? Włóżcie do niej drugiego arbuza. Już rozumiem. To wszystko wyjaśnia. Pokażmy tę sztuczkę światu. Nie ma to jak magia TikToka. Wyglądasz super, Naomi. Raz, dwa, trzy. Kręcimy. O, pączki! Nie wiem tylko, czy jakieś mamy. Może użyjemy tych płatków. Są jak mini pączki. Czemu nie? Najpierw wysypcie trochę płatków na talerz. Już robię się głodna. Fajne mam oczy? Wiem, jak sprawić, żeby jeszcze bardziej przypominały pączki. Ciekawe, czy urosną, jeśli włożę je do mikrofalówki. Widzisz coś? Nie wierzę. No i? Co za wielkie potwory! I pachną tak owocowo. Popatrz na nie. Teraz mamy do zrobienia już tylko jedno. Co? Gdzie je zabierasz? Patrz na to. Filmujesz, prawda?
Trzy, dwa, jeden, sprawdzamy. Widziałaś kiedyś takie wielkie pączki? Jedziemy dalej? O tak. Wskakuj do środka. Nie mogę w to uwierzyć. Witaj, panie pączku. To chyba jakiś światowy rekord. O, trzymaj się, Tina. Może włożysz go tutaj. Zrobione. Wlejmy mleko. Na pewno nigdy nie jadłaś takiego śniadania. Pyszne mleczko. Kto próbuje pierwszy? Nigdy wcześniej nie musiałam kroić płatków. Dzięki. Weźmy pierwszego gryza razem. Co tu się dzieje? Wciąż są tak samo malutkie. To chyba największa ściema na TikToku. Co? Nie tak to sobie wyobrażałam. Na pewno nie zrobię z tego filmiku.